Witam, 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 witam i o wasze dwa jajeczka się pytam. Siemanko, z tej strony Dave, a oto druga część One Night at Flumpty's. Tak jak obiecałem, że nagram, tak też robię. Zobaczymy, czym się to różni, czy może będą inne mechaniki, czy będzie może jakiś nowy przeciwnik, czy dalej będzie to pieprzone jajko zaginające czasoprzestrzeń nas atakować, mordować, straszyć, prześladować. O.
Welcome one and all to Flumpty Bumpty's. If your lights turned off, then you're safe. If your lights are on, then they'll come find you and rip you a brand new face. Rar.
Fajnie. To muzyka. Wyłącz ją.
Rar, rar.
To jest z wentami, okej. <laughs> Czemu to jest głowa Frediego jak zdobycz? Ale dostanę The Eye. Okej. Sowa. Znowu to oczy. A, bo to się ładuje. Okej, okej, okej. Co robi? Okej. Wyłączę prąd, ale nie mamy drzwi. Jest clown. Wentylacja. Ta morda, te dwie mordy w ścianie, bo tam były dwie. Okej, chyba czyli tak to działa. Nie mamy drzwi, ale mamy exposure. Musimy reagować na exposure. Dobra. Startuj. A morda tu, morda tu. The fuck was that? Nie mam pytań. Dobra, tam jakąś... Okej. Jebaniutki mi zasłonił sowę, czyli sowa działa jak Foxy albo ten w poprzedniej części Beware. Okej, czyli on po prostu... Podziękuję, nie jestem zainteresowany wygraniem laptopa za milionową wizytę. Podziękuję. Ale no. Znaczy ten clown mnie prześladuje. I na razie patrzymy się... Kurna, się zesrałem.
On wygląda to o wiele gorzej. On tak atakuje od razu, nie? Nie czeka jak ten Flumpty Dumpty. Nie, podziękuję. Niebieski. A, bo to jest linka. Patrz, jest linka poprowadzona. Jak otwieram ten, to on ciągnie ten. Okej, czyli tak to działa. Dobra. Ciekawe zastosowanie. Tutaj, na niego. The fuck was that? Czy chodzi to z cloudem znowu? Cierpliwość. Nice, mi się zaraz cierpliwość skończy do tego klauna. <laughs> That's right. Okej. To sobie poczekamy, zobaczymy, co nam ten Patience 600. Nie mamy tu przynajmniej baterii takiej z tych, że musi tam się skończy, więc to jest plus. To jest na pewno według mnie lepsze rozwiązanie. Niebieski! Dobra. Wyłączmy to lepiej? Okej. Chyba Niutki jest creepy. To nie ma co mu zabierać. No jak to wystaje, jest creepy, bo to clown, nie? Z tym krzywym zgryzem. Jak taki zgryz ci się pojawia przed twarzą, na pewno się go nie wystraszysz. Jest przyjazny dla dzieci, jak pan McDonald. Ja jak go widzę, panikuję. Klikam kurwa tu, nie, tu, tu, klikam, ale nie klikam w to gówno na środku. Jest jebitny przycisk, ale go nie mogę trafić. Niebieski jest zamknięty. Tu zamykamy to. 260 page. Dobra, poczekajmy już sobie, bo tam za 3, 2, 1. Uwa, jak wyliczone! Maksowa? A z 1400 ma tej cierpliwości, dobra. To są żarówki? Czy to są bardziej takie a la pot? Coś, nie wiem. 700. Cierpliwości mu tam zostało. Trzecia AM dopiero. 300 cierpliwości.
Dobra, dobry event. Okej, on nas nie zabija, on nam też zabija exposure, dobra. Ale nas ty... Dobra, troszeczkę bardziej... Tutaj jest bardziej do FNAFa dwójki podobne rzeczywiście, nie? Że FNAF 1 był wzorowany, znaczy One Night at Flumpty's było wzorowane na jedynce, to jest moje zdanie. A to, ta druga część jest wzorowana na dwójce. To jest też takie... Bo jest też ten clown jakby był jakby tą kukiełką, nie? Weźmy na to jakby taką poprawkę. Jest ten ala Foxy czy coś, nie? Czyli ta sowa z jedynki. Ale nie ma drzwi, jak w dwójce. Jest zamiast maski jest gaszenie światła. Coś w tym stylu. Coś tu jest niby, nie? Exposure 4, znaczy exposure, patience. Patience? Kurwa, wszystko naraz, nie? The fuck! <laughs> Ale dobra. Na pewno jest to prostsze od FNAFa, nie? Na pewno jest to, wiadomo, jest to One Night at Flumpty's, a nie Five Nights at Flumpty's. To jest troszeczkę przyjemniejsze, to mam wrażenie takie... Na pewno to jest przyjemniejsze niż dwójka FNAF, to w 100%, nie? Tu nie ma co się kłócić. Tyle przyjemniejsze. Ja FNAFa dwójkę źle wspominam z live'ów, bo tam się człowiek tam się męczyłem z tymi ostatnimi nocami. Kurwa! Co to za pindol? Ten Golden Flumpty to się widzę pojawia tu bardzo często. Nie, zmienię venta. Dobrze, zmieniłem venta. Wow! Majstersztyk, kurna. On już chyba nie zdąży się pojawić, nie? Ale co to był? A, ej. Czy ten pindol? To nie było to? Pod kątem ilości oczu chyba by pasowało, nie? Zobaczmy, zobaczmy, czy się uda, czy nie. Patience 900. Może starczy. Może starczy, zobaczmy. Flumpty Dumpty chyba po mnie idzie.
Dobra, niebieski węd jest zamknięty. Nie, czy jeszcze musi on raz wyskoczyć? Puf! A, takie wyczucie. Dobrze wyliczone. No i na końcu się kolega pojawił. Spam. A przez chwilę myślałem, że będzie napisane sram. Czemu to jest ten Redman? No to znowu ten Birthday Boy Blam. The Owl, a nie The Beaver. Wankfus. The Clown oczywiście. The Redman, ja go nie widziałem. A nie, bo on był jako ta ikonka, no tak. Izaur. Golden Flumpty, no tak. The Agnt. The Agd. I znowu mamy Hard Boiled Mode. No i zróbmy tę samą zasadę, nie? Jeżeli nie przejdę za pierwszym razem, to tak, jest jedną próbę robimy, nie? Jeżeli mi się nie uda, no to następny odcinek będzie sam The Hard Boiled Mode'a. Oczywiście za opłatą w postaci 20 lajków minimum. <laughs> I wtedy możemy się zacząć bawić w to męczenie się. Ale patrząc na to, że udało się za pierwszym razem przejść Hard Boiled Mode w jedynce, to może też i tu się uda. Bym był bardzo zadowolony, prawda? O wiele szybciej idzie, a ja nie wiem, czemu odkliknąłem to. Pyk. I na klauna nie mam co patrzeć, póki tej plamy nie będzie. I go... Czy to nie jest lekko zremasterowana wersja tego? Marszu Toreadora? Jest, sowa jest. Dobra, patience. Siada i... Dobra, mamy kolegę. A, znikaj, dzięki. Czerwony będzie zamknięty, nie? Nie, dokładnie. Ech. Szczerze, tak mnie zesrał ten gościu, że aż... O, szytkownica do jajek. Fajnie. Gratisowo zróbmy jeszcze jedno podejście, bo się zesrałem tego typa jak nie wiadomo czego. Zesrał mnie typ niemiłosiernie, nie?
A sowa jest na razie na swoim miejscu i tam ma zostać. Jest to zremasterowany Marsz Toreadora jak nic. Dobra, czy mamy... A takie jajko! Na twardo. Ciekawe, czy on jest miękki, czy twardy w środku. <laughs> A może zmieszany trochę. Hehe. O kurwa. Przesadziłem troszeczkę z patrzeniem na baterię. Fuck. Czerwony węd zamknięty. 300, 250, 160. Okej. I gasimy. Puf! Nie, troszeczkę później. O, dobrze, że przyszedłeś razem z nim, nie? Bo nie muszę... What the... Jeszcze Flumpty Dumpty! No, dawać! Nie, bo ty jesteś tutaj, jajko, tak? Ty pierdolony jajku. What the fuck was that? No to był wielki cień tego jajka. Najgorsze jest to, że ja teraz nie wiem, jaki jest ej, ten exposure. Znaczy exposure, ta cierpliwość od tego klauna. 280. The fuck, that's all. No ta sowa nieźle nas przerywała, ale tutaj no dużo na pewno jest nieciekawych rzeczy i to mnie powoduje, że się gubię w tym. No ale dobra. No, mi na razie styknie. Powiedziałem, jak będzie 20 lajków, to zrobimy tego hard boiled mode. Chyba że będzie za krótki, no to zrobię, połączę go z inną, jakąś tam specjalną nocą. Bo wiem, że chyba jest trzecia część tej gry, więc zobaczymy. Na razie ja wam dziękuję. Trzymajcie się i pamiętajcie, nigdy nie ufajcie uśmiechniętym jajkom. <laughs> Trzymajcie się na razie i do zobaczenia. Cześć, do następnego odcinka.